Siemanero, kolejny dzień. Miałem wam nie nagrywać, ale w sumie czemu by nie nagrywać, skoro już dużo tej pracy nie zostało, to trzeba by tego materiału jak najwięcej zgromadzić. Mamy godzinę 12. I ja tak naprawdę niedawno zacząłem wałowanie, jak widzicie. Pracę zacząłem około godziny 10. Wstałem późno, bo po 8, z racji, że się położyłem przed pierwszą. Więc nie było dzisiaj powodu do pośpiechu. Ale już wałuję, żeby podgonić z tym wałowaniem, żeby dogonić Claasa. Claas sieje. Przeniósł się w inne miejsce, mi tutaj zostały trzy kawałki do zwałowania, czyli te dwa, które on zasiał i ten jeden, który ja zasiałem wczoraj. Wszystko wskazuje na to, że dzisiaj znów będę siał. Rozmawiałem z menadżerem, pytał się, czy w porządku dla mnie, żeby dzisiaj znowu usiąść wieczorem i w nocy posiać, ponieważ od jutra nadają deszcz i chcemy podgonić przed tym deszczem jak najwięcej. Jakoś strasznie dużo tego deszczu nie będzie, no ale skoro chcą, to niech tak też się stanie. Więc tak, mam dzisiaj później wieczorem, jeśli nic nie ulegnie zmianie, siać. To niech tak będzie, kolejny długi wieczór się zapowiada. Tutaj obok, nie, wy teraz nie widzicie, ale jakiś sąsiad orze case'em, bo tam w oddali widać case'a. To jest jakaś starsza Puma, chyba z 13 roku, jak patrzyłem po rejestracji, albo z trzeciego. No nie wiem, tak jak stara, z piątką obrotową tutaj walczy. Będę bliżej tego case'a przyjeżdżał, to może uda mi się go wam pokazać. Kawał maszyny, z 200 koni pewnie. No tutaj miejscami tam dostaję ostro wciry, bo dymka puszcza. Co my tutaj mamy? Stary, poczciwy case. To jest Maxum. Tak? Nie, MXM 190? Tak, MXM 190. To trzeci rok czy 13? Trzeci chyba. Czy szósty? Ślepy jestem. No i widać, że to naprawdę ciężka ziemia. On tutaj nie miał lekko. Ale już chyba ciachnął ten kawałek. Prawie, że. Tak samo i my ciachnęliśmy ten, jeśli chodzi o wałowanie. Przenosimy się na kolejny. Pamiętacie może to pole z pszenicą, co jakiś czas temu wałowaliśmy tutaj? Jarą? Już to nieźle zaczyna wyglądać.
Ziemia już ładnie przykryta, to co Mzurim sieliśmy. Nie wiem, ile to minęło od siewu, z 3-4 tygodnie? Chyba bliżej miesiąca. No jak się to utrzyma, to będzie ładna pszeniczka. Tylko że to będą późne żniwa. Powiem wam szczerze, że miałem cichą nadzieję, iż te plany z siewem moim dzisiejszym nie wypalą, ale jednak są cały czas na mocy. Kończę wałować ten kawałek. No i potem będę przesiadał się do Claasa. Został jeden kawałek do zasiania. Ale po pierwsze, w chuj duży. Po drugie, nie wiem, z 5-6 drzew na środku. Dodatkowo jakiś jeszcze dziwny kształt tego pola. I jeszcze od cholery takich <laughs> wymoków, że trzeba będzie to mijać, więc fajnie. Z racji, że jest duży, to nie wiem, o której ja to skończę dzisiaj siać. Jest dopiero za 15 20, więc to trochę potrwa. Tu jeszcze mi się zejdzie ze zwałowaniem tego kawałka, chociaż on nie jest duży, z pół godziny. No fajnie będzie, naprawdę fajnie. No ale nic, nie ma co marudzić, tylko się trzeba będzie brać do roboty, jak najszybciej to pocisnąć, ale z tą prędkością roboczą 7 na godzinę to ja tam nie poszaleję. Aby się tam nic nie pierdzieliło i żeby to posiać. No niby jutro ma padać, już widać, że się tam chmurzy. No nic, będzie jak będzie. I cóż, tak jak mówiłem, tak też się stało. Szybkie przenosiny do Claasa, szybkie zmiany, roszady, ja z wału wyskoczyłem, Tom wskoczył na wałę, wałuje 215, ja wskoczyłem do tego gada, sieję, Michael jedzie spać do domu, mi będzie Matt, czyli menadżer, podrzucał nasiona, także manewry grube. Tu polet aż się w tamtą stronę elegancko rozpościera, więc parę godzin to potrwa, dopiero 20, kurwa północ złapie, zobaczycie. Jutro ma niby padać. No to zobaczymy, jak będzie padało, tak będzie padało. Kurczę, chciałbym w piątek wrócić do domu, bo jest fajne wydarzenie w Warszawie. Ja mocno obserwuję z takich kanałów motoryzacyjnych Patryka Mikiciuka, bardzo lubię go. I on tam, jego rodzice prowadzą muzeum i on w tym muzeum będzie właśnie, jest coroczna taka impreza w Polsce, Noc Muzeów, że można zwiedzać muzea w nocy. I oni mają muzeum motoryzacyjne w Otrębusach i tam właśnie taka noc muzeów się odbędzie, ale no nie ma opcji, żeby mi się udało wyrwać. Powiedziałem piątek, a to sobota. Będziemy sieli, kurde, jeszcze. To gospodarstwo skończymy dzisiaj, zostaną jeszcze dwa, na każdym około 40-50 hektarów. Czyli naprawdę jeden bardzo, bardzo długi dzień siewu, żeby to ogarnąć. Kurwa, tutaj jakieś kształty tego pola popierdzielone. No ale nic, trzeba to będzie jakoś zasiać i tyle. Ja to improwizuję, powiem wam szczerze. Jak siewać te drzewa i tak w ogóle wokoło, no ale improwizacja moim drugim imieniem, a jak to będzie wyglądało, to już kurczę historia będzie nas, przepraszam, przyszłość będzie nas rozliczać.
Ciśniemy ostro. Nie wiem, ile tu hektarów na tym polu jest, znaczy no. Niedługo się dowiem, sprawdzę sobie na mapkach i będę wiedział. W sumie to bez znaczenia, trzeba siać ile się da. Tak sporo hektarów dzisiaj ciachnął. Nie wiem, na ilu ja wczoraj kończyłem. Ja wczoraj kończyłem na 37 hektarach. A on już ma dzisiaj 70 na liczniku. Więc nie najgorzej. Mam nadzieję, że jakieś żarcie chociaż przywiozę, bo ja już jestem na wykończeniu, jeśli chodzi o jedzenie. Ciśniemy. No w sumie jak mówiłem wam o tym jedzeniu, to nawet się wstrzeliłem w miarę, bo jednak stanęli na wysokości zadania dzisiaj, taka kolacja przyjechała. Angielskie żarcie, tutaj nie wiem, czy to jakaś ryba, czy to jakaś parówka i frytki. Wspaniałe angielskie żarcie po prostu. Uczta. Możecie ekscytację moją zobaczyć na twarzy. No ale nic, trzeba jeść, ale lepszy ryc niż nic. Ja jakoś nie przepadam za angielską kuchnią. To pole ma 23 hektary. Teraz w sumie widać na ekranie tym z Amazona, wcześniej nie zwróciłem uwagi. Nie będę wam ciamkał. Możecie zobaczyć z innej perspektywy, jak pięknie wygląda JohnDeere z tym zestawem wałów. Piękny jest to zestaw. Najpiękniejszy w gospodarstwie. A nie to co jakieś klasy. No nie będzie on miał raczej problemów z tym, żeby mnie dogonić, myślę. W siewie. W wałowaniu, przepraszam. I raport z pracu boju, nadal siejemy. Nie uda się raczej całego pola zasiać, gdyż zostało nam jeszcze tylko kilka worków z nasionami, więc tak naprawdę zaraz chyba zacznę siać poprzeczki. Ewentualnie co tam zostanie jeszcze w zbiorniku, po prostu będzie się długości wysiewało. Tyle ile nasion mamy, tyle trzeba będzie nam tego wysiać. Więc tak to wygląda. Tutaj zaraz będę miał wokół takie obsiewanie, wokół takiego pasa drzew. Tu mi jeszcze zostanie jeden przejazd powrotny i zacznę siać poprzeczki, więc tutaj 4 razy dookoła, więc to też trochę nasion na to pójdzie. I zobaczymy, ile się uda. Tyle się uda.
Pełno tych kurczę insektów. Pełno tych insektów lata, jakichś takich muszek, nie muszek. Najgorzej jak się otworzy kabinę, to się tego pcha do środka. Zawsze na wałowaniu nocnym tego dziadostwa było pełno. Oczywiście sobie burdelowe lampki odpaliłem, żeby nie było. Ciachnę w sumie teraz. Tutaj tą obróbkę wokół tych drzew. Tak, teraz to trzeba ciachnąć. Zrobię sobie na dwa razy. Powinno być optymalnie. Czy jeszcze teraz nie? Jeszcze teraz nie. Przy następnym przyjeździe sobie to zrobię. Przy następnym i tak się będę musiał zatrzymać. Więc tak, wokół tych drzew się ciachnie. Poprzeka. Ciach, pach. Godzina 22 dochodzi, to nawet z poprzeczkami północ złapie, plus jeszcze to wysiewanie co zostanie, no. Jak się po pierwszej położę, to będzie można odtrąbić sukces. Zobaczymy jak ta pogoda, zerkniemy jak ta pogoda wygląda. Co ona nam mówi? Deszcz. Zaczynać ma się od 5 rano jutro. 5 rano, 5 rano. To do 5 rano jeszcze trochę czasu jest. Ciekawe, czy długo będzie lało, czy się coś uda jeszcze jutro w polu porobić. Ma lać do 12, później już ma nie padać. Może coś się z pługiem jutro wiedzie? Nie, tak, z pługiem wjadę. <laughs> Pług wydmuchują uszczelki aktualnie we wszystkich ciągnikach, to raczej nie ten. Zbyt ryzykowne. <coughs> Zobaczymy. Coś wam spróbuję pomontować jutro, mam nadzieję, że się uda. Żeby was nie zostawiać bez waszego ulubionego kontentu.
Tu w Claasie z tą skrzynią biegów jest możliwość zmiany kierunku jazdy na dwa sposoby. Jak w sumie i w JohnDeere z nowym typem. Można tutaj rewersu używać, ale też można używać tutaj tego przy joysticku. Ja dziś kiedyś się wcześniej z tym bawiłem. Ale teraz już jeżdżę tak jak jeździ Mike, nic nie kombinuję, bo to można czasami przekombinować. Tutaj proszę, piękna 215 wałuje. Ja dalej podtrzymuję, że to jest najlepszy traktor na gospodarstwie. Najlepszy, bo mój. Proszę bardzo, tak to wygląda. A my jedziemy dalej. O, jesteśmy już na poprzeczce, jak widzicie, ja już zrobiłem sobie jeden brzeżny przejazd, teraz już sobie kontynuuję wokół. Śmieszny kształt tego pola, zwłaszcza że tam w tamtym końcu gdzieś tam trochę tego też odpada pola, bo jest zostawione na te kurcze, na te projekty wszelakie. No widzę, jak tą wałuje, to agresywnie zawraca raz przy razie. Ja nigdy tak nie robię, bo łożysko skrajne dostaje po dupie i zostaje dziura. Właśnie po skrajnym segmencie przy zawracaniu właśnie. Godzina 22:30. Obsieję te poprzeczki i zobaczymy, ile nasion zostanie. Tym się będziemy warunkowali, czy nam jeszcze coś się uda dosiać z rządków, czy to już będzie koniec. Mam nadzieję, że wystarczy w ogóle tych nasion. Tutaj w ogóle śmieszny kształt tego pola. Tu wychodzą jakieś kurcze cyrki. No nic, jakoś się tu wciśniemy. Tutaj nie będzie się chciał za bardzo odbijać. O. To jest z tej strony. Dobra, jeszcze słup oczywiście musi na środku rosnąć. Nie może być inaczej.
Słupa nie przyhaczyć. Z tym kształtem tego pola to sobie ktoś tutaj pomyślał nieźle. Pierdziele, za blisko nie podjeżdżam. Nawigacja działa. Działa. I my działamy. 76 hektarów, 25 arów na liczniku już. Kurczę, ależ manewry, tam 190 cofa z przyczepu, tutaj Claas, za mną jedzie 215, wałuje, kurczę, co to się dzieje? Kończymy siewy na tym kawałku. Robię już tak naprawdę ostatni przejazd i to będzie wszystko, co tutaj mamy do wysiania. No i będziemy zjeżdżać jeszcze na bazę, chcą sprowadzać traktor z racji późnej pory. Więc cóż, no jeszcze po drodze trzeba będzie jechać. No ale jak mus, to mus, to jest kurwa taki wąski wyjazd z tego co pamiętam, że będzie ciekawy, zwłaszcza po ciemku, po nocy, no ale jakoś się wyjedzie, bo tutaj obok takich budynków z tego co pamiętam jest przejazd. No ale jakoś to ogarniemy, nie ma co siać defetyzmu. Wydaje mi się, że ten kawałek lepiej udało mi się posiać jak ten wczorajszy, już nabieram coraz więcej wprawy. To nie jest takie łatwe, najgorzej na tych poprzeczkach poogarniać. Czasami to nawigacja potrafi zrobić w konia, zwłaszcza jak mam te ścieżki dookoła pola. Czasami ona się dzieli jakoś na dwa razy, że nie wybiera tej ścieżki co trzeba, trzeba go przypilnować, żeby jakoś inaczej nie skręcił. Dzieją się jakieś takie różne długopis. Jeszcze zgubiłem ten od zapisywania ilości nasion. Ale trudno, wypadł mi chyba z kabiny.
O północ złapię na pewno. No i w porządku, siewy zakończone. 10 minut do północy. I my zjeżdżamy na bazę jeszcze, żeby sprowadzić to na noc, jak ma padać rano, żeby wszystko było schowane. Było trochę zabawy ze złożeniem tego siewnika, ja wcześniej tego nie robiłem, ale już ogarnięte. Teraz będzie przejazd przez kurczę w takie wąskie uliczki w wiosce, zresztą sami zobaczycie. Przede mną jedzie ładowarka, ciągnie ze sobą lawetę. Menadżer pojechał, z tyłu za mną jedzie Tom Ergą z wałami. Tutaj menadżer Hiluxa zostawił. Ktoś go podwiezie po prostu, żeby go zgarnąć. Kurczę, chwilę drzwi otwarte były, już się napchało tych pieprzonych muszek do środka. Wąziutko, oczywiście, że wąziutko. No parkują tych piździelców. Mam tak zajebane lusterka, że nic nie widzę. Ja uwielbiam te angielskie drogi, to sobie nie możecie wyobrazić, jak ja bardzo je uwielbiam. Tutaj zawsze w tym miejscu są problemy. To nieraz się kombajnami przyjeżdża, wyobraźcie sobie. Koło samochodu nie przerysować. <laughs> Lewe lusterko jakieś upierdzielone. No i dobra, w sumie najgorsze za nami. Powolutku będę jechał, bo i tak tylko jeden rząd kół mały założony. Więc większe obciążenie na tych łożyskach. Ładowarka widzę, że pod górę ledwo co pieje.
Kolejny fajny dzień. Kolejny fajny dzień w raju. Cóż, chyba nic więcej nie mogę dodać, nic więcej nie muszę dodawać. Kończymy nadawanie. Na dziś. Zobaczymy, jutro będzie padało. To raczej nic nie będę nagrywał i tak ostatnio nagrywam wam codziennie. Nie wiem, kiedy ja to będę wrzucał, ale będę się tym później martwił. Tak naprawdę. A jeszcze widok trochę macie z perspektywy operatora, ale też wystarczy w sumie tego, więc w sumie dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Zobaczymy, co przyniosą kolejne dni. Trzymajcie się, cześć!